Dzień dobry, witam Was ponownie. Kolejne sprzęty z Chin do nas dotarły. Tak jest, oczywiście. Nie bójcie się tego wirusa. Złego licho nie bierze. Taki sprzęt dzisiaj, zaciskarka do tulejek. Oczywiście mam takie zaciskarki, żeby nie było. Żeby nie było. Proszę bardzo. Czyli do klasycznych tulejek. Czekajcie. Dobra, tu będzie widać. Do klasycznych tulejek na maksa, nie? Czyli do, do takich elementów, które zaciskamy na przewodach. Nigdy nie wkładamy do naszych kostek takich przewodów jak tutaj niezarobionych, tylko takie przewody jak tutaj już w tulejce, która jest poprawnie zaciśnięta. I chcę Wam pokazać moją zaciskarkę Knipexa. Jak to się mówi, to nie są tanie rzeczy. Tak jest, to nie jest tania zaciskarka, tylko bardzo droga i porządna, ale nie o niej mowa, tylko dzisiaj mowa o sprzęcie z Chin, czyli zupełnie, zupełnie inna półka cenowa. I jestem bardzo ciekawy, jak ona sobie radzi właśnie chyba z najbardziej klasycznymi i najczęściej stosowanymi właśnie tymi elementami montażowymi. Zestaw widzicie, jak wygląda. Pudełko kartonowe, trochę samych tulejek, nawet całkiem sporo. I zaciskarka. I tutaj jest zaciskarka innego typu, ponieważ najważniejszy będzie tutaj zakres od zero przecinek dwadzieścia pięć do sześciu milimetrów kwadrat, więc całkiem spora. A W G dwadzieścia trzy do dziesięciu. Tak ona wygląda. I tutaj widzicie inna zupełnie zasada zaciskania, czyli mamy szczęki z czterech stron, które się nam zamykają. Jeszcze tutaj może uda się to pokazać, jak ostrość złapie. O właśnie. Cztery szczęki. Jest też tutaj pod tą śrubką taki jakby regulacja docisku, czyli kiedy nam to się wysprzęgli. No i dobra. Zaciskamy w takim razie. Zobaczymy, jak to działa. Tutaj akurat mam wtyczkę do, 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 do zarobienia, czyli zarobione są przewody już i akurat tutaj będzie pasowało, będą pasowały te zielone. Oczywiście dobieramy to Tak jak być powinno, czyli tak, żeby sama ta tulejka plastikowa czy tworzywowa, ona nie może być za, za szeroka. No i teraz zobaczymy sobie, jak to nam zaciśnie. Tutaj będzie widać. I zaciskamy. Proszę bardzo, z czterech stron ładnie zaciśnięte. Jestem ciekaw, czy, czy jestem w stanie to ściągnąć. Nie jestem w stanie tego zerwać, rękami przynajmniej. Nie, nie ma szans, żeby to zerwać. Więc działa. I działa poprawnie. I bardzo dobrze. Tutaj widać też, od jakich mikrusów to za, można zacząć, czyli te zero przecinek dwadzieścia pięć kwadrat, to są te czerwone. No do już do sześć kwadrat to już są, o, tutaj teraz. Tu są te najmniejsze czerwone, zero przecinek dwadzieścia pięć, a tutaj sześć kwadrat, no to już jest kawał byka, nie? sześć milimetrów kwadrat. Tyle na dzisiaj. Nic tu chyba więcej dodać się nie da. Mogę Wam tylko jeszcze podpowiedzieć, że w czasie zaciskania, jeśli macie jakiś gruby przewód i na przykład przegięliście, w sensie, że jest coś tutaj za dużego i nie chce Wam to odpuścić, to tutaj jest takie miejsce jakby do wysprzęglenia pod moim kciukiem, nie, sorry, wskazującym palcem, czyli jeśli zaciskacie i widzicie, że to już nie idzie, to tym wystarczy nacisnąć i szczęki z powrotem się otworzą. I to jest stosowane również w innych firmach. Zobaczcie, tutaj też mamy, czyli zaciskam, zaciskam, widzę, że nie idzie, to mogę to wysprzęglić i szczęki nam się otwierają. Tyle na dzisiaj. Ja zostawiam jedną, biorę zaciskarkę do domu, bo tam potrzebuję do mniejszych elementów. Tutaj zostawiam jeszcze inny sprzęt, więc działa. Polecam. Link tradycyjnie w opisie. Do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo. Na razie.